Na szczęście, na zdrowie!
Na te Boże święta!
Co by się wam darzyły, chłopcy i dziewczęta!
Mieli piękne konie, a nie żadne szkapy. Co by się myli kuli czubate, gęsi siodłate. Co byście mieli telefonków, kierowcach kołków. Czyli lesie triczek. Co byście mieli telo łowiecek, co magmo ziornecek. Co by się wam darzyły konie z białymi nogami. Co byście orali czteroma pługami. Jak nie czteroma, to trzoma, jak nie trochę, to dwoma, jak nie dwoma, to jednym, ale godnym. Sięgnijcie do pieca, wyjmijcie koło, sięgnijcie do skrzyni, wyjmijcie pół świnie. Byście mieli w każdym kątku po dzieciątku, a na piecu troje.
Ino, co byście nie powiedzieli, że to które moje.
Tak to Boże dej!
By się wam darzyło, kapiło, dystem do soda, obróciło, tak to może daj. Hej! Dzisiaj wielka nowina! Najświętsza Panienka Jezusa zrodziła, w żłobie położyła. Tu w tej chwili pasterze bieżeli, swoje trzody odbiegli, do Betlejem przybiegli. Dejcie nam, dejcie, co nam macie dać, bo nam tu zimno, na tym paluszach. Mamy krótkie koluseczki, pomarzły nam koluseczki. Hej, kolenda, kolenda!
Co byście mieli piękne jabłka.
Co by zdrowa była babka!
Brawo!